Piękna alejka.
Na lewo co jest?
Nie? Krzyczałaś, że się skaleczyłaś?
Nie. Ukułam się.
A, pokułaś się, chodź, trafiłaś. Medyk. Medyk! Ławeczki do przytulania. W jakich budynkach maluje się okna na biało? Piekarnia? Nie bardzo. Ładny parking. Zajazd, żeby można było zaparkować ewentualnie. I mamy wejście do izby chorych. Tylko szpitale są malowane na biało.
Instrukcja.
Czego?
Tutaj.
Aha, posz. Ale tam się coś robi. No dobra, to wchodzimy do medyka, nie? Patrz. Uwaga na podłogę.
No to już jest grubo.
Grubo.
Ja tutaj nie wchodzę, bo tutaj jest kuźwa tak nie, ja stąd wychodzę, to dla mnie to już jest kuźwa wszystko.
<laughs> To jest dopiero urbexowo.
Jak ja tutaj
No to może na korytarz, co? Ty, doktor House! Maleńko, bądź moją pielęgniarką. <laughs> Siostro Kitel. Siostro Skalpel. <laughs> Ty, ja wiem, trzeba to wysłać te zdjęcia, filmiki do NFZ-u. Sposób na pacjentów, kuźwa, takie coś, jak spadnie, to na pewno dobije. Nie będą musieli ratować. A tu jest jeszcze?
Tutaj ta sufit wygląda całkiem dobrze.
Tu też wygląda całkiem dobrze, kuźwa. Jeszcze olejem czuć czujesz? Patrz, tam gdzie było murowane, to wszystko trzyma, a tam gdzie jest drewno i tak dalej, to jest wszystko zawalone. Chwilę. Ty!
Narzędzie. Tak pisze.
Wiem.
Czy tu nie był ten kod
Dział chemiczny.
Jak
Proszę to pirinkę. Ty, Goździkowa!
Prosektorium trzeba szukać. Nie, to właśnie to jest ten zarobiście zawalony dom, budynek. Jak to pizgło, to fajnie wygląda z dołu.
No.
Wiesz, że to jest takie, o nie?
Mhm. Pomogę w nie stukaj.
Czemu? Nie, to się trzyma na tej podporach, to nie tak łatwo nie powiedzieć. Chyba że ściana walnie, a tam raczej nie pęknie tak szybko. A tam po prostu pękło na łączeniach. To ewentualnie tu może pęknąć. Czyli tutaj nie mogę pukać. O tu nie wolno.
Pukaj w ogóle.
<laughs>
Patrz, co jest napisane. K plus M plus B. Na drzwiach.
Co?
K plus M plus B. Pilnowanie gorąco.
Kopadryn, melatonina i barbiturat. A może to była jakaś ten sala taka, wiesz...
No to jakby ludzie mieszkali, no bo kto pisze na drzwiach?
Nie, ale nie, bo wiesz, byli chorzy. Leżeli w salach chorych, nie? Gdzie pisze KMB?
No na drzwiach. I tu i naprzeciwko.
To damy to jest pyszna woda, ale to mogła być świetlica. Albo stołówka wspólna, że tu przychodzili.
No to mogło być kaplica też.
Wojsko nie ma kaplicy.
Jak nie ma?
Wojsko nie było kaplicy, nie pamiętam. Na jednostce u mnie nie było. A to KMB to na to jest zrobione pisowato. Ktoś sobie zrobił żart. No, nie ma skalpeli.
Byłeś.
Tu nie byłem. Tu nie byłem.
Ty kiedyś nie miałeś 1,90 m?
Co?
Ty kiedyś nie miałeś 1,90 m?
1,88 m.
A.
Tak mam napisane na książeczce wojskowej. W książeczce wojskowej.
A teraz masz ile?
To zależy.
Od czego? Od butów?
Nie, też. Jak ubiorę podwójny ten, mam moje hadery, są na podwójnej podeszwie, nie?
Mhm.
No to tam jest fajnie. Dwa, to mam 1,90 m. Ale człowiek, jak się na przykład dobrze wyśpisz, to jesteś o 2 cm możesz być wyższy niż normalnie. A za cały dzień jak będziesz chodził, to się też 2 cm skurczysz. Bo jednak wiesz, miazgę, ta przerwa między kośćmi na przykład ona się kurczy z czasem, bo się ubijasz. Wiesz, jakieś to ciśnienia atmosferycznego. O, hodowla mchu.
Niewiele zostało.
Ale ciekawy budynek, jeżeli chodzi o zobaczenie go.
Wygięte. Nie, to już było szukane. Ile myśmy tu szukali spirytusu salicylowego. Na własny użytek, nie tam. No, cholera. O, i znowu tunele.
Mm.
Największy skarb w wojsku. Papier. Czyli wychodzi na to, że ten pokój pierwszy, ten taki najbardziej na bogato, to po prostu musiał być... Bo tak, służba była zasadnicza i tutaj służyli też żołnierze normalnie, nie? Jako, nie lekarze, ale jako obsługa. Ale lekarze musieli tutaj sobie być.
No.
Którzy pełnili dyżur. 2007 pełen. A gazeta z programem. Nie chcę się tego grzebać. Czego? Poczekaj, ja się samo zrośnie. <laughs> Ty mógłbyś być lekarzem, czy nie?
Co?
Dobić czy uleczyć?
Boli to rośnie.
Boli to rośnie. Roztańczysz, kuźwa. O kurwa. Co tu? He. Dobre. Biblioteka.
Się z dach zarywa. I to nieźle. Przysionka spróchniałe. To zaraz piznie, patrz.
Mhm.
I tak kulturalnie, nie robiąc zamieszania, spierdalamy. Oszukałem tego. Terry'ego Pratchetta, Harry'ego Pottera. Chciałem powiedzieć. Ale instrukcja obsługi jeszcze wisi, nie? Sala gier cichych. Fuck. No, tutaj Nergal by nie nagrał na studio. O kurwa. Się pierdoczy, sypie. Dach się sypie.
Wszystko okej?
Kurwa mać.
Wychodź.
Wychodzę. Dach idzie w druzgi, <laughs> w drzazgi.
Coś ty tam odwalił.
Tak się zerwał.
Sam z siebie czy pomogłeś?
Tamten. Puknąłem, ale lekko. Ty, jakbyś zahaczył łbem, znaczy, jakby moja Marzena uderzyła głową, co ma w zwyczaju, to by się tak samo stało. Niewiele siły trzeba było użyć.
To możliwe, że 100 roku z tego nawet to się zawali całe.
No. A tam była biblioteka, studio, sala gier głośnych, <laughs> sala gier cichych. Jakkolwiek to brzmi. A to? Nie wiem. Co to mogło być? Mamy datę 9/9. Umundurowanie polowe. Magazyn. Magazyny.
Kable całe?
No właśnie patrzę, nie? No i co? Tak coś puknie, to momentalnie leci. Ja przychodziłem niechcący i... O kurwa. Nie idź, nie wchodź.
Nie stukaj.
Nie wchodź. Albo jak chcesz, to chodź. Ale delikatnie i powoli. Sala duża, ładna. To wyjdź na zewnątrz, coś naokoło, albo już do samochodu. A ja się sam pobawię. A, zamurowane. A to fajnie. Skubańce, tu mają dach drewniany, metal betonowy już wylane. To się tylko to nie zawali, ale posadzka zajebista. Sala bankietowa. Ale kurwa, tutaj to.